TuŁódźTuSport, Rozmowa Tygodnia. Witamy dzisiaj bardzo serdecznie z Zachodniej 70, a dzisiaj gościem Lech Leszczyński, prezes Łódzkiego Związku Lekkiej Atletyki oraz Łódzkiego AZS-u. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezesie, porozmawiamy sobie o stanie polskiej lekkiej atletyki, tej łódzkiej oczywiście też, bo to nas najbardziej interesuje, no ale zaczniemy sobie od ogółu. Jaki jest stan polskiej lekkiej atletyki? Tak w szkolnej skali, jakby pan ocenił.
Gdybyśmy chcieli spojrzeć na przekaz, to co oglądamy na Polsacie Sport czy w telewizji, na Diamentową Ligę, na nasze starty w wielkich imprezach międzynarodowych, to trzeba powiedzieć, że jest bardzo dobry albo co najmniej dobry, czyli postawić piątkę lub czwórkę plus.
Mhm.
Jak jest się wewnątrz lekkiej atletyki i spojrzeć by na przyszłość najbliższą, na Tokio 2020, to nie chcę powiedzieć, że to takie różowe nie jest, tylko ja bym studził takie zapędy, że będziemy zdobywali medale, że będziemy mistrzami olimpijskimi, bowiem o ile przed laty, czy dalej jesteśmy potęgą w rzutach na przykład w Europie, mamy swoje konkurencje, to świat też nie zasypia gruszek w popiele i też idzie do przodu i to jest ten świat nieeuropejski, gdzie spostrzeżono, że są takie wolne pola do zdobywania medali, właśnie na przykład jak rzut młotem, gdzie nasi zawodnicy, gdyby zdobyli na przykład 4 medale olimpijskie, to byśmy się wcale nie zdziwili, mówię o zawodnikach i zawodniczkach.
Mhm.
Natomiast widzę właśnie ogromny postęp i w Azji, i w Ameryce Północnej, Stany Zjednoczone, że są nowi zawodnicy i oni będą nam deptali po piętach. Mogą rzucać dalej niż my, a my będziemy dalej rzucali swoje 70 kilka metrów dziewczyny, ponad 80 metrów panowie. Jedyną niespodzianką, ogromną, ogromną, dla mnie jest to sensacja, myślę, tego tysiąclecia, tego wieku, to jest Marcin Lewandowski. Marcin, który rozpoczął bieganie 1500 metrów przy rekordzie Polski 3,36 na 1500 metrów, doprowadza rekord do 3,31, walczy na Mistrzostwach Świata w potwornych warunkach w Dosze, nie dla Europejczyka, tak, nie dla Europejczyka i robi taki wynik, że zdobywa medal.
Mhm. Właśnie o tym też chwilkę porozmawiamy, bo...
Medal Millera w gronie Amerykanów i oczywiście zawodników z Afryki, to jest absolutny kosmos. To była największa sensacja. Gdybym chciał ważyć, chociaż złoty medal Mistrzostw Świata jest złotym medalem i może to mój przyjaciel Paweł Fajdek go zdobył, ale gdybym chciał porównać ilościowo, nie jakościowo ten medal, to o wiele więcej ludzi uprawia tę część lekkiej atletyki, właśnie bieganie, więc to jest taka ogromna sensacja i ogromny szacunek dla Tomka i dla Marcina Lewandowskich, że potrafili się wspiąć na takie wyżyny, bo bieg w Dosze to nie był bieg ewidentnie olimpijski czy mistrzostwo świata, bo zwykle finały rozgrywa się na miejsca, nie na czasy.
Mhm.
A to był bieg, jak gdyby był prowadzony na najlepszym meetingu Diamentowej Ligi, poprowadzony w nieprawdopodobnym tempie i Polak to wytrzymał. Polak Marcin Lewandowski. To jest absolutnie sensacyjne, chociaż kariera Marcina właściwie dobrze przebiega, bo <clears throat> z 800-metrowca stał się millerem, także biega prawie dwa razy dłuższy dystans, ale ja znam wiele zawodów, na których Marcina widziałem, gdzie biegał 400 metrów. I jak to on mówił z trenerem, ze swoim bratem, była taka rozbiegówka, żeby to zrobić, więc to jest coś niesamowitego. I jeszcze coś, co rodzi wielki szacunek. Przed laty byłem z nimi i obydwoma braćmi <clears throat> na Mistrzostwach Europy w Leirii w Portugalii i my sobie pojechaliśmy, my szefowie ekipy, do Fatimy, żeby zwiedzić to miejsce, a Tomek, mieszkałem z nim w jednym pokoju, a Tomek został, szperał w papierach. Te papiery to internet oczywiście, ale z otwartym laptopem go zostawiłem i cały czas się uczy. I to jest do dzisiaj. To jest niesamowite, jak młody, to jest młodziutki, nie 40-letni nawet trener. Ja się bardzo cieszę, że właśnie tacy młodzi trenerzy powoli przejmują polską lekkoatletykę, bo niestety trenerzy polskiej lekkoatletyki się dorastają, <laughs> żeby nie powiedzieć starzeją, ale rzeczywiście mamy coraz starszych, a tego nowego narybku może nie za bardzo widać, chociaż mamy takie symptomy pozytywne bardzo, nawet w naszym mieście i okręgu.
Właśnie te Mistrzostwa Świata w Doha, czy wyniki tam, ilość medali jest miarodajna, jeśli chodzi o nasz poziom?
Jest miarodajna. Polacy wystartowali na swoim poziomie, nie było specjalnie przykrych niespodzianek. No, ta sensacja jedna dla mnie. Nie wiem, jak inni to przyjmują, ale wynik Marcina Lewandowskiego, jak powiedziałem, jest dla mnie kosmosem. Natomiast medale w rzutach trochę zawiodła mnie, ale ja niestety widziałem to od początku sezonu Malwina Kopron, która nie chce wiedzieć, czy jest następczynią Anity Włodarczyk, czy Asi Fiodorow, czy równo będą rzucały, ale jest na pewno nieprawdopodobnym talentem. To ona jako pierwsza przed laty w Lille w 2011 roku zdobyła srebrny, sensacyjny, absolutnie sensacyjny srebrny medal w rzucie młotem. Potem na chwilę zniknęła, znów się świetnie pojawiła, rzuciła świetny wynik 2 lata temu w Tajpej na uniwersjadzie. Nieprawdopodobnie się cieszyliśmy, bo dla nas to była sensacja, może nie jest zwycięstwo, ale wynik 76 metrów, no nie tak łatwo się rzuca. Jakby wyjąć Anitę Włodarczyk, to to są wyniki na Mistrzostwo Olimpijskie. Także tu była ta niespodzianka dla mnie niemiła właśnie.
No, czyli fantastyczny wynik tak naprawdę, fantastyczny.
A tak, a to są piękne wyniki.
Czyli stan polskiej lekkiej atletyki jest całkiem, całkiem, całkiem. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości.
Tak, tylko nie galopowałbym w oczekiwaniach.
Tak, o przyszłości sobie jeszcze porozmawiamy, ale teraz chwilę o tej łódzkiej lekkiej atletyce. Jak tutaj wygląda sytuacja? Też może tak porównując troszkę do tej polskiej lekkiej atletyki. Też czwóreczka, piąteczka?
Powoli.
Jak?
Nie, ja bym trochę gorzej ocenił naszą łódzką dzisiaj, na dzisiaj.
Mhm. No tak, rozmawiamy dzisiaj.
Dlatego, że gwiazdy odchodzą tak powolutku, bo Sylwek Bednarek już nie skacze na zawołanie 2,30. Ten jego medal z Berlina sprzed 10 lat był świetnym początkiem, takim zapowiadaniem no, sukcesów międzynarodowych. 2,30 w naszej hali parkowej, gdzie na deskach pierwszy raz tą życiówkę zrobił, pokonując poprzeczkę na wysokości 2,30. Wydawało się, że będzie tak długo. Niestety kontuzje. Nieprawdopodobny pech. Trzeba mieć szczęście w sporcie, bo też świetny zawodnik mógłby osiągać naprawdę wyżyny tego sportu, tej konkurencji, swoich skoków wzwyż, natomiast zdecydowanie przeszkadzały mu w tym kontuzje i to wtedy, kiedy się leczył, pamiętam w Bielsku Białej, wyleczona noga jedna, ta druga jest osłabiona, kontuzja drugiej i tak cały czas się boryka i z tymi kontuzjami i gdzie byłem z Sylwkiem, to niestety było takie lekkie omsknięcie się, chociaż wyniki treningowe wskazywały, że jest zdrowie, najważniejsze jest zdrowie.
Mhm. Kontuzja druga.
Adam Kszczot, który właśnie, bo to ta para z RKS-u Łódź stanowi dzisiaj znaczy to oni są gwiazdami łódzkiej lekkiej atletyki.
Mhm.
Adam cały czas w dobrej dyspozycji, ale ostatnio po zmianie trenera Adam potrzebuje nowego impulsu. Oni ze Zbyszkiem Królem, najpierw ze Stasiem Jaszczakiem, naszym łódzkim trenerem z RKS-u Łódź, potem po przejściu do innego trenera kadry właśnie Zbyszka Króla, świetnie sobie radzili, Adam poprawiał się i nastąpiła stagnacja. Adam zmienił trenera, przyznam szczerze, że jeszcze nie wiem na kogo, bo to są informacje, które tam błądzą między nami, czy to jest właśnie Tomek Lewandowski, czy w tej grupie będzie Adam trenował, czy nie.
Mhm.
Jest to trudne dzisiaj do rozstrzygnięcia. Adam ma innego trenera też do motoryki, do rozwoju ogólnego. Chce utrzymywać się w doskonałej dyspozycji i nie wiem, czy Tokio to będzie kres Adama, czy Adam będzie chciał jeszcze dalej startować, ale ten rok niestety trzeba by spisać na straty. Jest młodzież atakująca, są to zawodnicy Rzeźniczak i Kajtek Duszyński, to są zawodnicy biegający w RKS-ie i w AZS-ie Łódź, biegający 400 metrów, jedno koło. I obydwaj z szansami na Igrzyska Olimpijskie, ponieważ sztafeta 400 metrów polska też nam dorasta, starzeje się i są to młodzi zawodnicy. Jest Rzeźniczak w tej chwili jest studentem drugiego albo trzeciego roku Politechniki. Kajtek skończył, jest na studiach doktoranckich, więc to są młodzi ludzie, młodzi studenci Politechniki.
Młodzi ludzie. Mhm.
Ale mam nadzieję, teraz cały czas właściwie na obozach, tak tylko wpadają do Łodzi na chwilę. Wczoraj na galę sportu akademickiego. Rzeczywiście byli obydwaj nagrodzeni. Kajtek w tym roku zdobył brązowy medal ze sztafetą 400 metrów na Uniwersjadzie w Neapolu, także sukces drużynowy był. Natomiast generalnie sztafeta lekko opadła z formą po rekordzie świata w hali, po mistrzostwie świata w hali. W tym roku tego sukcesu nie było, ba, byliśmy nieobecni na igrzyskach w Dosze. To jest niemiła niespodzianka, że polskiej sztafety nie było wśród 16.
Bo to się raczej nie zdarza.
Ale no to może właśnie bierze się stąd, że po tym szczycie formy musi przyjść taki troszkę gorszy okres. Nie da się być cały czas najlepszym.
To był dołek też spowodowany kontuzjami, bo i Kuba Krzewina, i Łukasz Krawczuk byli kontuzjowani, a to połowa sztafety.
No to przy okazji. Zostając w temacie łódzkiej lekkiej atletyki, chciałbym zapytać o stadion i infrastrukturę, bo z tym jest różnie, o ile, jeśli nie powiedzieć, że jest po prostu źle. Przewija się już od wielu, wielu lat budowa, rozbudowa, remont stadionu AZS-u, jak to wygląda w chwili obecnej. No, koniec 2019 roku. Nie wiem, ktoś sobie odtworzy ten wywiad za 5 lat, to zobaczy, czy coś się zmieniło.
Powinienem milczeć.
No ale niech pan jednak nie milczy, niech coś zdradzi.
I
Chyba że minuta ciszy, to będzie dosyć wymowne.
jeśli nie milczeć, to tylko mogę wspomnieć. Za 3 miesiące będę obchodził 14. rocznicę rozpoczęcia modernizacji. Nie widzę jej końca. Boję się, że nie skończymy tego stadionu nie tylko za mojej kadencji, czy w Łódzkim Związku, czy w AZS-ie, ale za mojego życia. Ponieważ to się tak nieprawdopodobnie odkłada i każdy, kto przychodzi, odkłada to, że my później, mimo to, że jesteśmy klubem na A w Łodzi, nie jesteśmy szanowani. To jest potworne, dlatego że ostatnie 3 Igrzyska Olimpijskie to cały czas po dwóch, dwoje reprezentantów AZS Łódź na igrzyskach. Nie ma Łódź Olimpijczyków. Nie ma. Naprawdę. A najpierw Daniel Dąbrowski, Piotr Kędzia, później Kamil Budziejewski, Agata Bednarek, ostatnio Ola Urbańczyk i Filip Wypych. Teraz mam nadzieję w Tokio oczywiście też na następnych olimpijczyków. Jest to w ogóle nieszanowane. Cały czas odpycha nam się. Odpycha nas się. Nie wiem, może wiadomo, że jesteśmy klubem akademickim, nikt nie pójdzie z pomidorami na sesję Rady Miejskiej, nie będę z góry jajkami rzucał, nie przyprowadzę 100 studentów z transparentami, nie pójdę na Piotrkowską pod ławeczkę Tuwima, nie będę protestował. Jestem człowiekiem spokojnym, przeżyję to jakoś i będziemy robili swoje. Niech nam nikt nie pomaga, a ja będę olimpijczyków wychowywał i obiecuję, że będę miał olimpijczyków w Tokio. Mimo to, że niestety nikt nie potrafi tego zrobić. Budujemy stadiony piłkarskie, żużlowe za setki, za dziesiątki milionów złotych. Nie możemy zbudować, za kilka milionów dokończyć budynku, na którym stanęłaby trybuna, dzięki czemu moglibyśmy robić wielkie imprezy. AZS Łódź za kilka miesięcy, za 5, obchodzi swoje 75-lecie. Piękny jubileusz. Jak powiedziałem, z olimpijczykami po dużej przerwie mamy, jak powiedziałem, co 4 lata kilku olimpijczyków w klubie. Fajnie by było, żeby ktoś nie obiecał, ale żeby chociaż projekt dokończyć, żeby była jakaś perspektywa, że to zrobimy.
No właśnie.
Jedna radość jako prezesa ŁOZLA to może taka, że RKS mam nadzieję, że będzie zrobiony, że wreszcie zrobimy tamtą inwestycję.
O RKS też chciałem zapytać, ale to zostańmy jeszcze przy AZS-ie. Co tam jest jeszcze do dokończenia? Tak naprawdę, żeby prezes mógł stwierdzić, że nareszcie udało się, jest pięknie.
Biorąc pod uwagę I to nie jest żart. Pod uwagę to, że ŁKS ma piękny obiekt i Orzeł Łódź, obok siebie niedaleko. A prezesami jeszcze niedawno byli ludzie zajmujący się konkretnym biznesem. To ja sobie myślę, że może za AZS-em na hektarze, który ugorem stoi, zrobiłbym cmentarz, na przykład dla psów i kotów. I zarabiał pieniądze, to bym sam sobie to zrobił po prostu. Sam bym za te pieniądze, które bym potrafił zarobić na takim biznesie. Ale przecież ŁKS zbudowało miasto. Orzeł Łódź zbudowało miasto. Dlaczego AZS-u nie może zbudować miasto w porozumieniu z ministerstwem? Jeszcze chciałem powiedzieć smaczku, ale to nie jest smaczek, bo ten smaczek byłby bardzo źle pachnący. Ale my mieliśmy obiecane połowę środków na inwestycje w ministerstwie, ale ponieważ my nie złożyliśmy projektu, nie dokończyliśmy, to pan minister Bańka dostałem odpowiedź sierpniową, przed 2 laty, że wypadamy z projektów państwowych, ministerialnych, gdzie jest dofinansowanie do 50%.
Ministerialny.
Więc dla mnie jest to ewidentna strata, dlatego że na przykład halę przy Atlas Arenie, tą siatkarsko-koszykarską, budowaliśmy tylko za pieniądze miejskie.
Tak, ostatecznie tak.
A my na AZS, żeby było jasne, to my zorganizowaliśmy te pieniądze. Miasto nie brało w tym udziału. To AZS Łódź, Zarząd Główny AZS-u, my zorganizowaliśmy to, że mieliśmy obiecaną połowę, to było wpisane do perspektywy budżetowej. Dlatego tak boli. Wykreślenie nas tam i zero pomocy stąd. Właściwie trwamy. Jest to dla mnie strasznie trudna sytuacja, bo jak mogę co kadencję mówić, że jeszcze nie zrobiliśmy. Opowiadam o sukcesach sportowych, chcemy tych sukcesów więcej, chcemy organizować wielkie zawody, potrafimy je robić, bo przecież ORLEN Cup za chwilę w Łodzi, za dwa miesiące, także są ludzie, którzy potrafią wielką imprezę zrobić. Ja oczywiście przyjąłem jedną z imprez rangi Mistrzostw Polski w sztafetach i w wielobojach na koniec maja, właśnie żeby była impreza jakaś duża, polska na 75-lecie AZS-u, ale to też nasz wysiłek, nawet nie Łódzki Związek Lekkiej, tylko właśnie AZS przyjął na siebie obowiązek, ale miły obowiązek, miły obowiązek. Będziemy gościli Złotka Matusińskiego, także mistrza świata, także będziemy tu mieli.
No tak, pięknie.
Właśnie będzie ładnie i pięknie na stadionie.
Ładnie i pięknie. Ale wróćmy do tego, co jest jeszcze do zrobienia, żeby właśnie można było na AZS organizować wielkie zawody.
Są takie dwa etapy inwestycyjne, które powinniśmy dokończyć, które powinny skończyć modernizację AZS-u. Pierwsze to jest budynek, na którym ja na początku złą narrację przyjąłem, że mówiłem o stadionie lekkoatletycznym jako wybudowanie trybuny. A to nie chodzi o samą trybunę. Właściwie ta trybuna, te miejsca do siedzenia byłyby na dachu budynku, w którym byłyby pomieszczenia dla fizjo, gabinety lekarskie, gabinety trenerów, magazyny. I to o to chodzi. Dlatego to nie kosztuje 200-300 tysięcy, tylko kilka milionów. To po pierwsze. I po drugie, wielki teren w kierunku ulicy Telefonicznej o powierzchni ponad hektara, gdzie mogłyby stanąć korty tenisowe. Pokazaliśmy też, że potrafimy wychować tenisistów. Kamil Majchrzak jest pierwszy na świecie, znaczy 101. 101, <laughs> ale blisko, ale otwiera za chwilę sezon w Australii.
Blisko tej setki jest, tak?
Mam nadzieję, że będzie blisko setki i mam nadzieję, że będzie też olimpijczykiem. Więc ponieważ obiekt mamy ewidentnie lekkoatletyczno-tenisowy, więc powinniśmy to jako miasto zrobić. Powinniśmy być po prostu rozsądni, powinniśmy być mądrzy i budować takie obiekty, na których odbywają się imprezy, na których coś się dzieje. Dzieje się, jeśli w tym roku, w przyszłym roku, w roku 2020, będziemy mieli w dniach 3-5 lipca Olimpiadę Młodzieży w Łodzi, na naszym stadionie, to czy ja mam marzyć, żeby była burza z piorunami, żeby 1200 dzieci zmokło, bo nie ma trybuny, czy mam marzyć o tym, że ktoś w końcu mi pomoże?
20.
Bo to marzenie właściwie jakiś czas temu odłożyłem ad acta. Jeśli sami tego nie zrobimy, to nie zrobimy.
Chyba podobnie przez długi czas było na RKS-ie, bo tam jest drugi obiekt lekkoatletyczny.
Myślę, że miasto się zdobędzie na samodzielną budowę, no bo przez lata nic się nie zmieni w ministerstwie.
W jakim czasie? Jak pan myśli, czy to będzie kwestia 2-3 lat i mimo tych problemów finansowych, jeśli chodzi o sport?
2-3 lata. Myślę 2-3 lata. Mhm. Ja myślę, że tak, bo inwestycja miejska na RKS-ie to jest kilkanaście milionów. To nie są setki.
Kiedyś się mówiło około 14, jeśli dobrze pamiętam.
Tak, kilkanaście milionów.
Mhm.
Kilkanaście milionów. Także tutaj tak powinniśmy, na to powinien być.
Powinny się na to pieniądze znaleźć w ciągu 2-3 lat. No i co tak wtedy taki odnowiony obiekt będzie oznaczał dla Łodzi? Czy to faktycznie będzie miejsce, powiedzmy, konkurencyjne troszeczkę dla Spały, czy to będzie przesada?
To już jest miejsce konkurencyjne dla Spały jako hala, dlatego że bardzo, to nie hotel, to będzie taki, bym powiedział, właściwie internat dla ludzi, którzy mogliby tutaj przebywać, a konkurencyjny dlatego, że treningi są po południu, rano często może być pusto i na przykład tyczkarze uwielbiają tę halę.
Tak, ale mają być hotele jeszcze. Mhm. Tak, okej.
Także zamiast w Spale mogliby spokojnie tutaj przebywać. Tak, i w tym sensie dzisiaj zimą już jest konkurencyjny, tylko nie ma gdzie spać na miejscu, prawda?
Mhm.
Więc jest konkurencyjny tylko obiektowo, jeśli chodzi o miejsce treningu. Kiedy powstanie ta sześciotorowa bieżnia, będzie również konkurencyjny na wiosnę, może latem też. Są ludzie w mieście, <clears throat> ile można dni, tygodni, miesięcy, jak ktoś ma kilkunastoletnią karierę, to ile lat można spędzić w Spale. Teraz setnie czy Wałczu, bo są to odnowione ośrodki cosowskie, a my mamy obowiązek właściwie w pierwszej kolejności korzystania, jako związki sportowe, korzystania z obiektów centralnych obiektów, ośrodków sportowych.
Mhm. Mhm.
Także my mamy taki obowiązek. A tu tak, bylibyśmy konkurencją jeszcze coś. W tak ogromnym mieście jak nasze trzecie miasto w Polsce jest tylko stadion, a źle powiedziałem, jest boisko AZS, bo stadionem to jeszcze długo nie będzie.
Jest ta Atlas Arena, będzie ORLEN Cup.
Były w poprzednich latach problemy organizacyjne. Raz musiał zostać meeting odwołany, no ale w tym roku, w przyszłym roku chyba nie ma takiego zagrożenia. Już jesteśmy po pierwszych spotkaniach, pierwszych ustaleniach. Gdyby mógł Pan zdradzić jeszcze naszym widzom też jakieś szczegóły dotyczące ORLEN Cup 2020.
Tak, przyznam, że teraz idzie nam o wiele lepiej, to znaczy po tej rocznej przerwie, która bardzo bolała. Bardzo bolała, były to sprawy pozamerytoryczne. Właściwie trudno nam się było nawet wypowiadać, bo nie było gdzie znaleźć winnego, bo jak się zakręca taki meeting, jak wcześniej był Pedro's Cup, kiedy wycofuje się sponsor z powodów biznesowych, z powodu po prostu krachu na rynku kawy, szukamy nowego sponsora, wiemy, że takie imprezy się odbywają. Głównym sponsorem Polskiego Związku Lekkiej Atletyki jest od lat ORLEN Cup. Myśleliśmy, że będzie miękkie przejście. Okazało się, że to nie jest takie łatwe, ale kiedy nasz partner, mamy właściwie dwóch partnerów, jednym wielkim jest miasto Łódź, z panią prezydent na czele i drugim Orlen.
Orlen.
I kiedy okazało się, że jest dogadanie w ubiegłym roku, bo meeting przecież w tym roku, w lutym, prawda?
Tak.
Więc kiedy się okazało, że można to zrobić, pokazaliśmy, jak to można zrobić, więc teraz nie było żadnych problemów. Także my zajmujemy się dzisiaj problemami technicznymi, gośćmi, znaczy zawodnikami, którzy wystartują. Nie chcę powiedzieć, że jest lekko, łatwo i przyjemnie, bo my już od ponad miesiąca przygotowanie tego meetingu trwa więcej niż kwartał naprawdę, a 11 lutego to też nie jest zakończenie meetingu, bo my podsumowujemy, znaczy kiedy wręczamy ostatnią nagrodę Gasną Światło w Arenie, to musimy to wszystko <laughs> posprzątać, ale nie tylko w sensie dosłownym, a również chodzi o środki, rozliczenia i takie rzeczy, które trwają miesiąc. I co? I natychmiast zajmujemy się meetingiem <laughs> ORLEN Cup 2021, bo po pierwsze wielu zawodników mówi od razu po meetingu, że chętnie tu wrócą za rok.
Kolejnym.
W tym roku też, znaczy w przyszłym. 11 lutego będą i ci, którzy w lutym 2019 startowali, wiemy o tym. I świetna pomoc, <clears throat> bardzo dobra reakcja na moją prośbę Polskiego Związku Lekkiej Atletyki. Ten dzień, 11 lutego, będzie dniem głównych sprawdzianów polskich reprezentantów na 60 metrów, mężczyzn, kobiet, na 60 płotki, mężczyzn, kobiet, skoków wzwyż kobiet, skoków o tyczce mężczyzn, pchnięcia kulą kobiet i mężczyzn. Więc Polaków, mistrzów Europy, medalistów olimpijskich mamy zapewnionych. I dzięki właśnie takiej decyzji nie zabraknie.
Czyli gwiazd w Atlas Arenie nie zabraknie.
I teraz szukamy gwiazd. Zwykle było tak, że w pierwszym meetingu łódzkim mieliśmy gwiazdy światowe, szukaliśmy polskich zawodników, żeby dostosowały. Dzisiaj właściwie w tych konkurencjach, które będą rozgrywane, tyczka, kula, skok wzwyż, to przecież mamy gwiazdy. Wicemistrz świata Piotr Lisek, były mistrz świata Paweł Wojciechowski, Haratyk Bukowiecki w pchnięciu kulą, Guba mistrzyni Paulina mistrzyni Europy w pchnięciu kulą, Karolina Kołeczek, nasza śliczna płotkarka i do niej będą łódzkie płotkarki, Kasia Flis z AZS Łódź zapewne wystartuje, bo chcemy, zresztą to też taki mój cel cały czas z tyłu głowy, żeby startowali łodzianie oczywiście w tym meetingu i będą startowali.
No jak najbardziej.
Zastanawia mnie jeszcze właśnie w kontekście przyszłego roku, no największa impreza 2020 roku, Igrzyska Olimpijskie w Tokio. Jakie są możliwości medalowe? No bo to najbardziej interesuje kibiców, jeśli chodzi o łódzkich, no i o polskich sportowców.
Jak zdobylibyśmy 5 medali w lekkiej atletyce, a 15 jako kraj, to będzie rewelacyjnie.
Mhm.
Ale takie zamierzenia muszą być. No my nie możemy...
No trzeba celować wysoko.
Oczywiście musimy celować wysoko. Czasem jest tak, że chcielibyśmy osiągnąć finał. Ja pamiętam pierwszy start Artura Partyki, który do dzisiaj jest ostatnim naszym, chciałbym go zwolnić z tej funkcji, medalistą, bo od Atlanty minął 24 lata w przyszłym roku, więc prawie ćwierć wieku. Przydałoby się, żeby Łódź miała innego, chociaż nie zapomnę Zbyszka Bródki. Ale Zbyszek Bródka trochę w takim <clears throat> trójkącie bermudzkim krąży głowną do Maniewice Łowicz, bo miejsce urodzenia, mieszkania i pracy.
Aha.
I Zbyszek rzeczywiście jest też naszym medalistą Igrzysk Zimowych, ale rzeczywiście latem Artur Partyka ostatni. No przydałoby się, żebyśmy nie mieli nie tylko olimpijczyków, ale proszę zwrócić uwagę, my mamy bardzo mało olimpijczyków z naszego okręgu. Jeśli my mamy po 5, 6, na przykład Kujawsko-Pomorskie ma 25. Są takie kluby jak AZS Wrocław czy AZS Warszawa, gdzie kilku, kilkunastu reprezentantów jest, bo no czasem drużynówka, to czasem jest taka ekipa z jednego klubu, czy większość jest z jednego klubu. Natomiast w Łodzi rzeczywiście mamy mało. Ja szans medalowych za bardzo dla łodzian nie widzę. Dla lekkiej tak, dla lekkiej atletyki, jak rozmawia się o lekkiej atletyce, o innych sportach, musimy liczyć na niespodzianki też w tych nowych, tak jak kiedyś Renata Mauer to zrobiła, z nieznanej zawodniczki wystrzelała złoto, prawda?
Mhm.
Potem jeszcze raz zdobyła medal olimpijski. Ale jak patrzy się na te nasze tuzy, na topowych zawodników, to mnie się marzy, żeby wszyscy byli zdrowi, żeby byli wszyscy zdrowi, bo formę jestem spokojny. Polski Związek Lekkiej Atletyki tak zaplanował łączkę, czyli kalendarz, który obejmuje treningi, przerwy, starty, meetingi, starty, przerwy, mistrzostwa.
Mhm.
Wszystko jest przewidziane. Nie przewidujemy kontuzji, więc jeśli to się potoczy zgodnie z tym, co sobie nakreśliliśmy, założyliśmy, to będzie ok.
Mhm. Założyliście.
To tych kilka medali oczywiście zdobędziemy. Tak patrzę na łódzkich medalistów, ja bym się cieszył, jakby nasi zawodnicy byli w finałach, bo trzeba mierzyć wysoko, ale trzeba też znać własne bariery pewnie.
Granice i możliwości, oczywiście. Czyli będziemy szukać łódzkich zawodników w finałach na Igrzyskach Olimpijskich. Na koniec chciałbym jeszcze zadać pytanie odnośnie nowej dyscypliny, która w tym roku chyba się pojawiła i teraz między innymi dzięki tej dyscyplinie można sobie zaliczyć WF na Politechnice Łódzkiej. Chciałbym zapytać o Quidditch. Jaka jest Pana zdanie na temat tej nowej dyscypliny, która szturmem wchodzi do Łodzi?
Jak zobaczyłem samą nazwę, zaczęliśmy szukać, co to się robi. Co to się robi w tym sporcie.
Nie jest pan fanem Harry'ego Pottera. <laughs>
Dokładnie, znaczy taka odpowiedź padła, bo ktoś to pytanie zadał w taki sam sposób jak ja teraz, że jak zobaczyłem nazwę, no to trzeba było <laughs> wylistować, cóż to jest. Różne <laughs> sporty się wydarzają. Jak pamiętam, pierwsze dziwne zaczęły być siódemki, no różne, różne i uzupełniamy program olimpijski czy program Mistrzostw Świata. Ja bym chciał, żebyśmy najpierw na przykład uzupełniali Akademickie Mistrzostwa Polski takimi dyscyplinami, właśnie tymi nowymi sportami. Niechże one będą, ale jak za chwilę przejdziemy do e-sportu, to ja rezygnuję z wszelkiej pracy w sporcie. Jak już przejdziemy tylko do komputera, chociaż tutaj to się ruszamy rzeczywiście, w tej dziedzinie jest już aktywność fizyczna jest, ale właśnie boję się, żebyśmy <laughs> czasem nie przesadzili z tym wszystkim, a tak całkiem poważnie wprowadzajmy nowe dyscypliny sportu, którymi się będzie wielu ludzi interesowało.
No nie, do e-sportu to jeszcze kawał drogi. Tak, tak, jest ten ruch, aktywność fizyczna.
Sam dzisiaj słyszę takie opinie i to od ludzi sportu, że dość skoków narciarskich, bo są niszowe, bo tylko 7-8 federacji, tak naprawdę to jest bardzo poważna sprawa. I czy będzie 100 krajów uprawiało ten sport, czy nie? Bo wtedy powinien być olimpijski, kiedy słyszymy o tym, że za chwilę może będzie zlikwidowane, może będą zlikwidowane zapasy, Igrzyska olimpijskie bez zapasów? No nie. No nie, kończy się historia olimpizmu.
Tego nie grali.
W lekkiej atletyce, w naszej królowej, ginie mi rzut młotem. Został wycofany z Diamentowej Ligi, jest tylko Grand Prix. Mam nadzieję, że spotkania nasze, które mieliśmy przed, mówię nasze o lekkoatletach, bo spotykający się był Paweł Fajdek, nasz czterokrotny mistrz świata, czterokrotny mistrz uniwersjat. Wykorzystaliśmy obecność Svena Hansena i Sebastiana Coe na stuleciu Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, który mieliśmy w Wiktorii przed miesiącem i Paweł naprawdę nie spędził tego czasu po głównej uroczystości oficjalnej z nami na bankiecie, tylko na rozmowach z Sebastianem Coe. Bronił swojej konkurencji, rzutu młotem, żeby ona była no dla Polski bardzo ważny, prawda, bo medalodajna konkurencja, ale czasem w tych zapędach, właśnie, bo rozmawiamy o nowych, musimy hamować, bo rzeczywiście wprowadzamy coraz to nowe dyscypliny, ale nie zapominajmy o tych, które są tradycją i historią.
Bardzo. A zatem ciekawa i trochę niepewna ta przyszłość, jeśli chodzi o lekką atletykę w Polsce i w Łodzi. Bardzo dziękuję za czas i za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
I cóż, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Wam również za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych tygodniach.